Popatrzcie, to jest wasza dusza, królowa Akaszy. Ona bardzo chce wam coś przekazać, coś bardzo dla was ważnego. Brak natchnienia, brak przestrzeni dla siebie, brak twórczości, brak spokoju, spokojnego życia, więc w waszym życiu jakieś zamieszanie się pojawia. Brakuje wam czasu dla was, ale to jest przejściowe. Ten księżyc chwilowo tylko jest tak nisko. Popatrzcie, karta splątania, karta mocy, to wasza karta. Ciało i dusza, wyższy ja, wszystko splątane w jedności. Macie niesamowitą moc, by panować nad rzeczywistością. Wy macie możliwość panować nad rzeczywistością, a nie na odwrót. Wielka siła was, wielka potęga. Popatrzcie, król miłości. Panowie, którzy kochają, emanują miłością. Idą w kierunku tej karty, do tego połączenia ciała i duszy w wyższym ja, by się spotkać. Popatrzcie dalej. Królowe miłości idą za tymi panami także w kierunku karty wiecznego splątania i jest tutaj dusza, czyli ten wyższy ja. Popatrzcie na podstawę piramidy. Król i królowa miłości, jeżeli spotykają się król i królowa tego samego stroju, to znaczy piękny związek, to znaczy wielka miłość. Do tego karta jedności, więc to są bliźniacze płomienie, bliźniacze płomienie, które idą do centrum, do środka, które chcą połączyć się z duszą wyższym ja. Przepiękna, wyjątkowa to podstawa piramidy. No i dalej popatrzcie. Popatrzcie, jak szybko ten czas niedobry dla was przeminie. Muza, bardzo szybko pojawi się twórczość, kreatywność pochodząca od duszy, miłość, radość w sercu, bardzo szybko zmieni się wasza sytuacja. Ale musicie na siebie uważać, jeśli chodzi o kwestię zdrowia. Jest tutaj jakieś wyczerpanie, osłabienie, możliwa choroba, przeziębienie. Uważajcie tutaj na siebie, to jest centrum piramidy. Uważajcie na wasze zdrowie. Odwrócony król zwojów pojawia się nad królem miłości, to jest ten sam mężczyzna. On posiada jakąś wiedzę.
Jakąś wiedzę on posiada, ale tą wiedzę trzyma dla siebie, jakby nie chciał jej komuś przekazać. To jest on, to jest ona, król miłości i królowa miłości, bliźniacze płomienie. Ona jakby wyczerpana, energia serca jakby jej trochę zabrana i król miłości, jej bliźniacza połówka, która wie, ma ogromną wiedzę, ale czegoś jej nie chce powiedzieć. Na tej drodze do połączenia się, wiecznego połączenia, on czegoś jej nie mówi, jakby chciał ją ukarać za coś w tym niższym świecie. I to jest działanie pod prąd, energia źródła odwrócona, płynięcie pod prąd, więc tego działania nie pochwala w żaden sposób. Dusza, wyższy ja, źródło to nie jest dobre działanie. Więc bliźniacze płomienie, nie rańcie siebie i nie ukrywajcie niczego przed sobą. Połączcie się w miłości, w tej jedności z waszą duszą.